Witam w drugim dniu losowania. Sama jestem ciekawa, co się wylosuje. Nagrywam do tego samego dnia, ale Wy to widzicie dzień później. Uwaga! Bogactwo! Program Bogactwo. Słuchajcie, to jest program, największy z moich programów. Jest dziesięć bardzo, bardzo obszernych modułów do takiej pełnej transformacji postrzegania bogactwa i też obudzenia obfitości wewnętrznej i zewnętrznej. Słuchajcie, to jest totalny kozak i teraz sobie zobaczymy, o ile obniżę cenę. Musiałam przerwać, <laughs> ponieważ moja córka przybiegła, bo coś tam e, się stało. Właśnie ma w tym momencie lekcję online i coś tam, coś tam się stało, więc e, wracamy do losowanka. Mieszu, mieszu, od dwudziestu procent do sześćdziesięciu procent, więc zobaczymy. Uwaga, uwaga. What? <laughs> Ktoś chyba to manifestował. Minus sześćdziesiąt. No to to będzie kozak. <laughs> Także jak coś, to wskakujcie. To jest w ogóle mega, mega obszerny program i największy spośród wszystkich, jakie stworzyłam. Jest tam o poczuciu własnej wartości, o wszystkich schematach rodowych, narodowych, schematach, przekonaniach. Jest takie gruntowne, mocne sprzątanko. E, o bogactwie wewnętrznym, o poczuciu własnej wartości, o wycenianiu siebie, o docenianiu siebie. E, jest po pierwsze dużo, bo aż dziesięć takich głównych modułów, które naprawdę są mega konkrecik. E, I dodatkowo jest część motywacyjna i medytacyjna, także wrzucę też jakieś opinie po tym programie. I wow, <laughs> jestem podekscytowana. Także link oczywiście zostawiam w profilu, znaczy w profilu tutaj i w profilu też macie.